Bywa tak, że oglądając piłkę nożną jest się świadkiem historii. Czasami historii, która potrafi wprawić w histerię. No i tak też było w moim przypadku tym razem. Może nie widać tego po mnie, może nie było tego widać w trakcie live'a, który prowadziłem, ale no dosyć mocno wstrząśnięty i też jednocześnie zmieszany jestem po tym, jak Ajax po raz pierwszy w historii w lidze przegrał z N E C Nijmegen na swoim terenie. zero do trzech tutaj brzmi wynik. I o meczu samym w sobie nie będę jakoś super dużo mówił, będę tutaj sobie po prostu tylko ból dupił, także od razu ostrzegam. Ajax ma w tym momencie punkt przewagi nad P S V w ligowej tabeli. I przed tą kolejką była sytuacja taka, że P S V jechało na stadion Feyenoordu, Feyenoordu, który jest w super formie, i tak się składa, że jeżeli Feyenoord by wygrał na swoim boisku, a Ajax na swoim boisku też, no to ekipa z Amsterdamu mogłaby już świętować mistrzostwo. Stało się jednak tak, że Feyenoord pomimo tego, że prowadził dwa do zera, ostatecznie dwa do trzech przegrał po golu w doliczonym czasie spotkanie na swoim boisku, a Ajax no w niewytłumaczalny dla mnie sposób odpuścił wręcz, mo-, można by powiedzieć, spotkanie z Nijmegen i wygląda to wszystko tak, że na dwa mecze przed końcem sezonu jest jeden punkt przewagi tylko nad aktualnym jeszcze i kto wie, może później też nadal mistrzem Holandii z klubu Philipsa. Ajax miał dużo sytuacji w tym spotkaniu, może nie sytuacji, ale czasu, który spędzał na połowie N E C w okolicach jego pola karnego, trochę tam strzelał, wysokie X G, ale ja nie widziałem tam jakiegoś nastawienia nie wiadomo jakiego, ja nie widziałem tam bardzo składnych akcji, nie widziałem tego, że liczymy na cokolwiek innego niż gol z przypadku tak naprawdę. I niczego w tym temacie nie zmieniło to, że tym razem w wyjściowym składzie wyszedł Wout Weghorst, czego bardzo się domagało bardzo wielu kibiców, bo ten Brian Brobbey to gol, goli nie strzela. No okazuje się, że Weghorst wcale w wyjściowym składzie przynajmniej lepszy nie jest. E, słaby mecz Holendra. E, tutaj sobie należy to jasno powiedzieć. Jasne, Nijmegen po prostu broniło się i kiedy trzeba było, to kontrowało. Strzeliło z tego trzy bramki. Brawa dla nich. Nie mam cienia problemu z tym, żeby stwierdzić, że po prostu wykonali dobrą robotę i to nie jest jakiś nieziemski fuks, że to się tak skończyło. Ajax w ostatnich trzech spotkaniach stracił osiem punktów. I krótko mówiąc, trzy spotkania temu punktów przewagi było dziewięć. Krótko mówiąc, jeżeli Ajax nie zdobędzie tytułu mistrza, to po raz pierwszy w historii ekipa, która miała dziewięć punktów przewagi na tamtym etapie sezonu, mistrzem nie zostanie. Także tutaj, poza tym, że właśnie Ajax pierwszy raz u siebie przegrał z N E C Nijmegen, tutaj też może się napisać historia.
Ja się nawet odważę stwierdzić, że ta historia faktycznie się wydarzy, bo patrząc na tę formę, patrząc na to, że jest wyjazd do Groningen, które nie jest jakoś super słabe, patrząc na to, że u siebie będzie grane z Twente, które w tym momencie nie jest w wybitnej formie, ale jest w górze tabeli, jest mocne, jest klubem, z którym Ajax często ma problemy, jest klubem, który bardzo Ajaxu nie lubi, jest klubem, w którym gra też Sem Steijn, który zostanie królem strzelców w tym sezonie i który jest po pierwsze synem Maurice'a Steijna, który został zwolniony w ubiegłym sezonie z Ajaxu i który jest bardzo w Amsterdamie nielubiany, a poza tym ma już podpisany kontrakt z Feyenoordem, z którym będzie w przyszłym sezonie, no w którym będzie grał w przyszłym sezonie. No tu mi się wszystko układa w to, że gość strzeli przynajmniej dwie bramki w tej ostatniej kolejce. Eee, nie wierzę w to, że z Twente Ajax u siebie wygra. Z Groningen na wyjeździe też mi trudno w to uwierzyć. Z kolei P S V ma raczej prostszy terminarz w porównaniu do ekipy z Amsterdamu. Z czego się bierze mój brak wiary, poza samymi w sobie wynikami? Mam bardzo mocne poczucie, że jakby to powiedzieć, że wyczerpała się chyba trochę formuła Francesco Fariolego um, i że też sam Włoch trochę, trochę nie wiem, czy strada zmysł, postradał zmysły, czy co, ale w momencie, w którym było chyba zero jeden jeszcze, w momencie, w którym ja widzę, że gość zdejmuje Kennetha Taylora i Jorrela Hato, czyli dwóch najbardziej wartościowych piłkarzy tej drużyny, dwóch piłkarzy, którzy nie graliby nie wiadomo jakiego piachu, dwóch piłkarzy, którzy mają w sobie to, żeby wynik tego spotkania potencjalnie móc odmienić, no to ja się łapię za głowę. Zwłaszcza jeżeli za Hato wchodzi Owen Wijndal, który nie nadaje się do absolutnie niczego, jeżeli też nie wiadomo kto nie wchodzi za Kennetha Taylora. Bo oczywiście ja jestem fanem Jortego Mokio, który wszedł za Holendra, ale to nie jest ten piłkarz, którego trzeba było zmienić na litość. Także trener, nie wiem, dzieje się z nim coś bardzo niedobrego. Poza tym Ajax przestał kogokolwiek zaskakiwać, przestał ewoluować. To bardzo głębokie wyprowadzanie piłki i robienie sobie niezbyt dużego wyzwania, czy niezbyt dużego priorytetu w tym, żeby grać szybko. Wszyscy to już przejrzeli, wszyscy już wiedzą, jak w to grać. Nawet N E C Nijmegen było w stanie to wszystko przejrzeć i sobie z tym doskonale radzić. Znowu też można pomyśleć, że kurczę, no jak spojrzymy na SofaScore na przykład, to piłkarzem meczu został golkiper e, gości. Można sobie pomyśleć, że hej, przecież duże X G i że przecież strzelali. Ale jeżeli przez ostatnich parę spotkań dzieje się znowu to samo, jeżeli jest tych strzałów dużo, ale nic z tego nie wynika, Nie wiem, no nazwijcie mnie szaleńcem, ale trudno tutaj mówić w takim razie o przypadku i to już jest oczywiście rolą trenera, żeby zauważyć, co konkretnie jest tutaj nie tak i co należy zrobić, żeby to przestało mieć miejsce. Farioli tego w tym momencie nie robi. I ja nie wiem, czy to jest kwestia po prostu innego ustawiania ataków, czy to jest kwestia innego treningu napastników. Tutaj za późno, żeby cokolwiek zmienić w moim odczuciu, ale to po prostu nie działa. To po prostu nie działa i trudno mi jest pretensje mieć do Weghorsta, że, że nie potrafi grać lepiej w tym momencie. No jak patrzę na niego, że ze łzami schodził z boiska, no to jasne, że mi się przykro robi i mu współczuję, bo wiem, że mu na pewno bardzo zależy. No ale, ale właśnie, łzy. Wiecie, mnie dużo bardziej niż to, że Ajax w tym momencie czysto piłkarsko wygląda źle, martwi, bo było już w tym sezonie tak nie raz i nie dwa, a jednak udawało się, nie wiem, czy siłą woli, czy mocą, czy czymkolwiek innym przepychać spotkania. Teraz przestało się udawać to robić i patrzę na to, w jakiej formie jest P S V, które pięć ostatnich spotkań wygrało. W miarę gładko poza tym meczem z Feyenoordem. Patrzę na to, co wyprawia ostatnio Ajax i zastanawiam się, co się musi dziać w szatni, bo to mnie boli dużo bardziej, to mnie martwi dużo bardziej, bo morale muszą być bardzo niskie w tym momencie. A na atmosferze w tym zespole w dużej mierze oparte były wyniki do tej pory. No nie wróży to dobrze, mówiąc najdelikatniej. W holenderskiej fanbazie Ajaxu i nie tylko w sumie, dosyć dużo mówi się o tym, no dobrze, kurczę, ale gdzie ta drużyna była rok temu, no przecież i tak duży progres i tak dalej. Tak, jest duży progres w porównaniu do tego, co się działo sezon temu, ale wydaje mi się, że to jest tekst, to jest argument, to jest rzecz, którą już dawno powinniśmy porzucić. To jest retoryka, której już dawno nie powinno być w słowniku jakiegokolwiek kibica klubu z Amsterdamu, bo tam tak zgnilizna, padlina absolutnie nie powinna być punktem odniesienia dla takiego klubu jak Ajax. Wydaje mi się też, że już dawno tamte problemy udało się pokonać, a te problemy, które są teraz, są problemami nowymi i problemami, z którymi Francesco Farioli poradzić sobie aktualnie przynajmniej nie potrafi. Ja gościa lubię, ja doceniam to, że z tamtych problemów się wydostał i uważam, że zrobił świetną robotę i był dobrym wyborem w momencie, w którym aż tak bardzo trzeba było się podnosić z ziemi tak naprawdę, żeby nie powiedzieć, że z piwnicy. Ale tu i teraz jestem zdruzgotany. Po prostu nie mam pojęcia, jak na to wszystko patrzeć i e, po prostu nie mieć ochoty pogryźć kaloryfera z frustracji, co chyba po prostu zaraz pójdę zrobić, bo wydaje mi się, że Nie wiem, no ja mam ten kanał, powiem wam szczerze, ja ten kanał zakładałem po to, żeby móc się wygadać z piłki nożnej, bo ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo duża liczba moich znajomych nie interesuje się piłką nożną, że w zasadzie nikt w moim otoczeniu nie interesuje się piłką w taki sposób, w jaki ja się interesuję. I nie mówię tu o intensywności, ale też sposobie patrzenia na piłkę i tak dalej, nieważne. YouTube zawsze był moim miejscem do wygadania się, żeby nie truć osobom, które się tym nie interesują, żeby, a jednocześnie mieć tę potrzebę zaspokojoną. I ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, jak mało osób na moim kanale klika w mecze czy w pomeczówki Ajaxowe, ale dalej to robię właśnie dlatego, właśnie z tego powodu, o którym mówię. I, i tyle. No, jestem bardzo sfrustrowany. Naprawdę bardzo dawno aż takich emocji we mnie piłka nożna nie wzbudzała. Ten ubiegły sezon był mega depresyjny, ale tutaj to boli dużo bardziej, bo klub wydaje mi się, że ośmieszy się jeszcze bardziej, nie zdobywając tego mistrzostwa. I jest to po prostu przykre. Także no, idę włączyć zimną wodę pod prysznicem i sobie pod nim usiąść. Może mi w końcu przejdzie. Ale dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Bardzo mi miło, że widzu to zrobiłeś, zrobiłaś.